Witam widzów portalu sport egit kropka p l. Jesteśmy w Łomży na bocznym boisku. Stomil Olsztyn rozegrał tutaj swój pierwszy sparing w dwa tysiące szesnastym roku z miejscowym L K S-em. Wynik jeden jeden, bramki po przerwach. Najpierw prowadzenie objął zespół gospodarzy, a wyrównał w ostatnich minutach Paweł Łukasik. Tutaj akcję wypracował Karol Żwir, który wypuścił Piotra Głowackiego, który oddał celny strzał. Obrońca się tutaj ratował, chciał wybić piłkę minimalnie, jak sam się przyznał, Paweł Łukasik dotknął i jemu przypisujemy tą bramkę w tym spotkaniu. Proszę Cię o ocenę tego sparingu, jak byś ocenił ten dzisiejszy mecz?
No najważniejsze, że w ogóle ten mecz się odbył, że doszedł do skutku, piłkarze mogli wyjść na boisko i zagrać. Czy był, czy, czy ten wynik był sprawiedliwy? Tak, no nie, nie pokazaliśmy nic wielkiego. Widać było, że brakuje nam tej szpicy, że brakuje Kujawy w tej chwili, yy, tak mało zdecydowania przy wykończaniu akcji. W pierwszej połowie byliśmy zespołem zdecydowanie lepszym, który prowadził grę. Yy, Wypniewski miał idealną sytuację, nie trafił w bramkę, no powinien, powinien dać nam prowadzenie szybko.
Tak, to prawda.
Później jeszcze raz miał strzał, trafił prosto w bramkarza, także tu się pokazał z dobrej strony, jeżeli chodzi o element dojścia do pozycji czy, czy do strzału. W drugiej połowie, w drugą połowę zaczęliśmy trochę ospale. Tak naprawdę zaczęliśmy grać dopiero po straconej bramce. Ogólnie należy ocenić ten sparing jako pozytywny, tak? No, od... Chłopcy zagrali, wybiegali to, co mają wybiegać w tym okresie przygotowawczym i to jest najważniejsze i to podkreślał trener Jabłoński.
Mnie przed meczem ciekawiło, dlaczego my jedziemy do tej Łomży, prawda? Jest to przeciwnik ligowy, no i zawsze tak hierarchii jeszcze niższy zespół przyjeżdża do gospodarzy, ale oczywiście zrozumiałem, że tylko wszedłem na tą, na tą murawę. No tu jest no wzorowo, można powiedzieć, mięciutko, dwieście kilometrów, tak, od Olsztyna, dwieście, dwie godziny jazdy od Olsztyna, i, a u nas na Dajtkach czegoś takiego nie ma. Rozmawiałem też z Danielem Iwanowskim, który jest tutaj trenerem bramkarzy, były, były też bramkarz Stomilu, Olsztyn, Zamber. Mówił, że L K S jest po obozie, a ja zadałem tak, gdzie byliście? No tak odruchowo się zapytałem, no mówi, chłopie, gdzie będziemy jeździć? My tu wszystko mamy. Boisko super, oświetlone, duży stadionik, jak na, na Łomży idealny. Super boisko sztuczne, siłownia.
Tak, rewelacja.
Wszystko mieli na miejscu i nie musieli nigdzie jechać na, na obóz. Równie dobrze Stomil mógłby tutaj spędzić obóz, gdyby były pieniążki i byłoby tak więcej zespołów do rozgrywania sparingu.
Zresztą trzeba tutaj zaznaczyć, że przed meczem w Stomilu był jakiś sparing, teraz też toczy jakiś mecz. Cały czas coś gra, to boisko jest wykorzystywane.
Boisko pracuje na siebie, no zresztą na Dajtkach też boisko, tam też cały czas weekend gra, tam, ale boisko jest bez porównania, no tutaj No jak my chodzimy, nie, nie biegamy tyle co piłkarze po tym boisku tego, no ale też odczuwasz różnicę między boiskiem na Dajtkach a na tym.
Oczywiście. Przede wszystkim tu jest widać tą sztuczną trawę, a nie sam granulat.
No, to też o czymś, o czymś świadczy, no i no nie da się wpłynąć do tych problemów, które, które ma Stomil. O tym można dużo, dużo rozmawiać. Problem jest złożony. To nie jest tak tylko, że, że miasto, klub, klub też popełnił moim zdaniem dużo błędów, ale no chyba nie może, nie może tak być, że, że ten klub, klub się rozpadnie.
Ja w to nie wierzę. Dopóki jest jeszcze jakaś szansa, to ja widzę, że no, ten klub musi istnieć w tym. Nie, nie, nie mogę sobie wyobrazić, żeby w Olsztynie nie było Stomilu. Także będziemy walczyć i będziemy robić, co tylko będzie można, żeby ten klub cały czas istniał, tak? Mam nadzieję, że wszystko się uda zrobić. To są różne propozycje, różne inicjatywy, że to wszystko wypali i yy, że przystąpimy do rozgrywek na wiosnę.
Teraz w środę sparing z Sokołem Ostróda. Ty rozmawiałeś z trenerem, ten mecz nie jest zagrożony.
Trener yy, tak trochę wymijająco powiedział, Sokół na pewno przyjedzie yy, do Olsztyna. Yy, jest i Tomek, i, i, i Ostróda.
Ostróda czy, czy, czy Tomek? <laughs>
Jest to ukłon w, w stronę właśnie Tomka Sokołowskiego, bo oni potrzebują gier w tej chwili, bo ten sparing był zaplanowany przecież na, na później, tak? Na, na, jako ostatni sparing przed rundą wiosenną. Na, na chwilę obecną, na, na, na ten stan wiedzy, który mamy, ten sparing się odbędzie.
No dobrze, tak więc to jest koniec naszego komentarzu express prosto z Łomży. Widzimy się na, na sparingu teraz w Ostródzie, przepraszam, na Dajtkach z Sokołem Ostróda. Do zobaczenia.
I z Tomkiem Sokołowskim. Do zobaczenia.